Tam jeszcze jakieś poprawki przy plonie i konie ruszyły. Dobrze złapał start Ehmez. Ehmez. On przez moment prowadził, ale już oddał prowadzenie. Tam polem przesuwa się do czoła stawki El Nizo. El Nizo, za nim jest ten plon, jest tam w czołówce także Bojmabir. Z tyłu na ostatniej pozycji galopuje Fila Dolerosa. Prowadzi w tej chwili już Bojmabir. Bojmabir na drugim miejscu El Nizo. Te dwa ogiery na trzecim miejscu tam większym kołem Dżerasz. Jest tam także w czołówce Aquamer, jest tam również trzymający kanat Fire on the Track. Na ostatniej pozycji galopuje Mroczny, a z tyłu również Fia Del Rosa. Konie mają do pokonania jeszcze około tysiąca trzystu metrów. tysiąc trzysta metrów do celownika. Ciągle Bojmabir. On otrzymuje prowadzenie, dobrze rozpoczął, mocne pięćset metrów. Przy nim bardzo lekko galopuje El Nizo. Na trzeciej pozycji Dżerasz. Dalej przy wewnętrznej Fire on the Track. Przesuwa się również do przodu Altin, przesuwa się do przodu również Ehmez. Taka jest sytuacja po wejściu koni w zakręt. Z tyłu dwa konie z jednej stajni, Plon oraz Mroczny. Z tyłu również Fia Dolerosa. Patrzmy jednak, co się dzieje w czołówce. No tutaj już odpada Bojmabir. Na prowadzeniu zdecydowanie El Nizo. El Nizo pilnuje go Dżerasz. Zatem El Nizo, Dżerasz na trzeciej pozycji galopuje Aquamer. Taka jest sytuacja przed wyjściem na prostą. Tam także lekko w czołówce Fire on the Track. Na prostą wyprowadzi jednak El Nizo. El Nizo pod Szczepanem Mazurem próbuje uciekać. Bardzo lekko zbliża się do niego Dżerasz. Dżerasz, El Nizo, na razie te dwa konie. Dżerasz obejmuje prowadzenie, El Nizo tutaj nie, El Nizo jeszcze poprawia, kapitalnie finiszuje Ehmez. Ale też mocna jazda na Dżeraszu. Dżerasz, El Nizo, Ehmez. Te trzy konie rozgrywają wyścig. W środku El Nizo, od pola galopuje Dżerasz, El Nizo, Dżerasz i przy kanacie kapitalnie finiszuje Ehmez. Ehmez teraz obejmuje prowadzenie i on wygra ten wyścig, zatem Ehmez, El Nizo, Dżerasz, czwarty będzie Altin.